Więc cześć, siemaneczko, z tej strony Korlis. Dzisiaj będziemy robić opening 4 klucze. Jeszcze zanim będziemy otwierać, chciałem wam powiedzieć, że będę jeszcze nagrywał odcinki z przechodzenia Minecrafta, które będą dłuższe niż te dwuminutowe. I będziecie mogli dołączać i na przykład mi w czymś tam pomagać. To napiszcie swoje niki w komentarzu, to ja was dodam na białą listę i napiszę IP serwera. To będziecie mogli dołączyć i mi pomóc. Dobra. O, to zabieram się za otwieranie. Już myślałem, tak jak w poprzednim odcinku. Tam jeszcze poprzednim. O, pajęczyna. Jeszcze sprzedam te 16 pajęczyn. Nie gadaj. No dobra, już myślałem. Dobra, otwieramy kolejne. Jeszcze mamy dwa, razem z tą. Więc uwaga, uwaga. Krystal? No. Jezu, już myślałem. O, totem! Totem też gituwa. Totem gituwa. Dobra. No po to? Może być. Więc to tyle w tym odcinku. Do widzenia.